Kurs Wedding Planner Masterclass to idealne połączenie dawki wiedzy, emocji, doświadczenia, także zajęć warsztatowych oraz ćwiczeń praktycznych, które doskonale pomogą nam w pracy z przyszłym klientem. Korzystając z kursu na Wedding Plannera, jestem bardzo zadowolona ze wszystkich informacji, które dziewczyny mi przekazały i jestem pewna, że to będzie dobra droga dla mnie, jak również i dla Was.
To, czego nauczycie się na tym kursie, to nie tylko kompleksowy biznesplan, nie tylko to, jak ten biznes swój prowadzić, ale również dowiecie się wiele rzeczy o samym sobie, o tym, jakie są Wasze mocne i słabe strony oraz jak te słabe strony przekształcać w coś, co Was definiuje, ale też co co później być może stanie się tą właśnie mocną stroną, tą Waszą zaletą.
Szkolenie było dla mnie prezentem i dziś, trzeciego dnia, mogę szczerze powiedzieć, że to był najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek dostałam, ponieważ w pełni wykorzystam go w życiu oraz doświadczenie, które nabyłam, pomoże mi osiągnąć sukces.
Szkolenie było spontaniczną decyzją, której zupełnie nie żałuję. Bardzo wiele się tutaj nauczyłam. Wszystko było bardzo ciekawe, interesujące i wszystko było dla mnie nowe.
Widzę, że dziewczyny tutaj ze Ślubnej Pracowni zadbały o najmniejsze nawet szczegóły, zadbały nawet o zorganizowanie dla nas warsztatów z pierwszej pomocy, co mi na przykład nie przyszłoby mi do głowy tak początkowo, mimo że jest to bardzo ważne. Więc no, generalnie cała kompleksowa obsługa i bardzo sympatyczna, bardzo naprawdę sympatyczna atmosfera.
Miłym zaskoczeniem na szkoleniu byli prelegenci, którzy podpowiedzieli nam, na co zwrócić uwagę przy wyborze dobrego podwykonawcy.
Z całego serca chciałabym Wam polecić uczestnictwo w takim szkoleniu, gdyż naprawdę warto. Można dowiedzieć się wielu, wielu naprawdę bardzo ważnych rzeczy.
Kończę szkolenie z bardzo pozytywną energią i polecam wszystkim dziewczynom, nie bójcie się.
Dziewczyny, jeśli marzycie o tym, aby spełnić własne marzenia, to to jest idealne miejsce, żeby to zrobić. Ja, korzystając z tego kursu, jestem mega zadowolona. Dziewczyny przekazały nam bardzo dużo informacji, były świetne w tym, co robią, także z całego serca polecam.